Hej, witajcie w kolejnym filmie na kanale The Elder Scrolls Uniwersum. W tym filmie zajmiemy się postacią, która złamała serce niejednemu graczowi The Elder Scrolls pięć. Przyjrzymy się także wszelkim oficjalnym i nieoficjalnym informacjom i na ich podstawie postaramy się odpowiedzieć na nurtujące pewnie wielu z Was pytanie, kiedy została zamknięta w krypcie Dimhollow. A mowa oczywiście o Seranie. Serdecznie zapraszam. Serana jest córką lorda Harkona i Valeriki. Wraz z rodziną zostali wampirzymi lordami po tym, jak jej ojciec zawarł układ z Molag Balem i założył klan Volkihar w bliżej nieokreślonej, lecz zamierzchłej przyszłości. Valerica ukryła Seranę w krypcie Dimhollow, aby trzymać ją poza zasięgiem ojca i jego celów związanych z wypełnieniem przepowiedni Tyranii Słońca. Serana była córą mroźnego azylu, a więc czystej krwi wampirzycą, która uzyskała ten dar bądź klątwę po tym, jak została poświęcona samemu Molag Balowi. Jej transformacja w wampira była skrajnie nieprzyjemna i emocjonalnie wyniszczająca ze względu na okrutną naturę Molag Bala. Serana i jej matka były ze sobą bardzo blisko. Jej relacje z ojcem były jednak dość chłodne. Nie była jednak do niego początkowo wrogo nastawiona. Jak na wampirze standardy jej relacje z matką były niesamowicie ciepłe i pełne miłości. To u boku matki Serana uczyła się nekromancji i innych rodzajów magii. Dzieciństwo Serany było bardzo samotne. Jako dorosła kobieta jest nieco defensywna, choć nie oziębła. Potrafi zręcznie unikać trudnych tematów, a także prowadzić rozmowę w ten sposób, żeby szła ona po jej myśli. Jest strasznie nieufna wobec obcych, tak aby nie stać się ich ofiarą. Serana ma dość dużo dystansu do siebie i jest inteligentna, ale nieco naiwna. Pamięta zarówno śnieżne elfy, jak i krasnoludy, więc jest nieco smutna, gdy dowiaduje się o ich zniknięciu. Lord Harkon popadł w obsesję na punkcie przepowiedni Tyranii Słońca, która wymagała krwi Serany lub jej matki, aby zasilić łuk Auriela i zgasić słońce. Valerica uciekła z Seraną i zabrała dwa prastare zwoje, które były potrzebne do pełnego zrozumienia przepowiedni. Podczas gdy Valerica ukryła się w kopcu dusz ze swoim zwojem, Serana została zapieczętowana w krypcie Dimhollow wraz z drugim zwojem czwartego dnia domowego ogniska. Który to jednak był rok? Do tego przejdziemy za chwilę. Valerica skonstruowała także skomplikowany sarkofag do zapieczętowania Serany i umieściła wokół niej posągi gargulców, aby odstraszyć ciekawskich. Wiele lat później Serana została obudzona przez ostatnie smocze dziecię, które zostało wysłane przez obrońców świtu do zbadania krypty Dimhollow, po czym wróciła do zamku Volkihar. Po uwolnieniu z krypty Dimhollow była bardzo ciekawa tego, czym stał się świat. Znalazła w Dovakinie swojego sojusznika, a następnie postanowiła przeciwstawić się swojemu ojcu. Wraz z naszym bohaterem odzyskali drugi zwój, skonfrontowali się z matką Serany w Kopcu Dusz, a następnie odzyskali łuk Auriela od ostatnich znanych śnieżnych elfów, dzięki czemu mogli ostatecznie skonfrontować się z Lordem Harkonem. Ale tę historię już pewnie bardzo dobrze znacie z dodatku do The Elder Scrolls pięć Skyrim Dawnguard. Możliwe, że Serana udała się w poszukiwaniu lekarstwa na swój wampiryzm i nadal podróżowała z ostatnim smoczym dziecięciem.
No dobrze, przejdźmy zatem do teorii na temat momentu, w którym Serana została zapieczętowana w krypcie Dimhollow. Informacje podane przez twórców na temat tego, kiedy Serana została uśpiona, są niespójne. W zasadzie jest to przedział czasowy od pierwszej ery aż do czasów Bezkrólewia, czyli jakiś czas przed wydarzeniami z The Elder Scrolls Online. W zasadzie zaskoczenie Serany odnośnie tego, że Cyrodiil jest siedzibą cesarstwa, pasuje do wielu okresów historycznych, no bo każde ze znanych nam cesarstw oprócz cesarstwa Nordów miało swoją siedzibę w Cyrodiil. Czy to było cesarstwo Ayleidów, czy było to cesarstwo Alessi, czy cesarstwo Remana. Tak więc opcje tutaj są dwie. Albo Serana była zaskoczona tym, że po wielu latach bezkrólewia cesarstwo w końcu się odrodziło, albo wraz z klanem Volkihar wiedziała jedynie o istnieniu cesarstwa Nordów w pierwszej erze. I w zasadzie fakt, że pamięta krasnoludy i śnieżnych elfów, nie obala tej teorii, że została zamknięta w drugiej erze, ponieważ jak wiemy, wampiry są bardzo długowieczne, wręcz nieśmiertelne. Więc mogła urodzić się w pierwszej erze i zostać zamknięta w drugiej erze, ale pamiętajmy, że od zniknięcia krasnoludów w siedemsetnym roku pierwszej ery do czasów Bezkrólewia tak pi razy oko mija jakieś trzy tysiące lat, co jest moim zdaniem nieco naciągane. Jeżeli chodzi zaś o drugą opcję, to pozwólcie, że najpierw przytoczę tutaj cytat jednego z twórców. Zamysł był taki, że Serana zapadła w sen w późnej drugiej erze, pomiędzy cesarstwem Remana i Septima. Jej początkowy dialog to po prostu zaskoczenie, że w Cyrodiil jest cesarstwo, bo nie było go, gdy zasnęła. Podsumowując, informacja z oficjalnego przewodnika do gry, jakoby Serana pamiętała śnieżne elfy i krasnoludy, sugeruje, że musiała zostać zamknięta przed siedemsetnym rokiem pierwszej ery. Z kolei wypowiedź Matta Grandstaffa sugeruje, że została ona zamknięta w krypcie Dimhollow gdzieś pomiędzy cesarstwem dynastii Reman a cesarstwem dynastii Septimów, a więc niedługo przed wydarzeniami z The Elder Scrolls Online, które mają miejsce w pięćset osiemdziesiątym drugim roku drugiej ery. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o informacje na temat Serany. Wiem, że film nieco krótszy, mam jednak nadzieję, że dostarczył wam jakiejś garści ciekawostek i uporządkował wam wiedzę o tej jakże uwielbianej postaci. Jeżeli film wam się spodobał i chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję z dzwoneczkiem. W komentarzu zostawcie swoje sugestie i pomysły na kolejne filmy, a także nurtujące was pytania, na które postaramy się w przyszłości odpowiedzieć. Jak zwykle wszystkie linki do źródeł, naszej strony na Facebooku oraz podcastów Spotify znajdziecie w opisie. Dziękuję za uwagę, ja się z wami żegnam, niech dziewiątka ma was w opiece, trzymajcie się, cześć!